Dzień dobry, witam Was na filmie z serii Wybierz kartę. Dzisiejsze pytanie do kart brzmi, czy on żałuje rozstania? To jest jedna z propozycji, którą mi daliście, dałyście ostatnio i zapraszam, żebyście w komentarzach dawali propozycje, jakie filmy chcecie, na jaki temat chcecie uzyskać odpowiedź. To ja będę pomalutku realizować Wasze, wasze propozycje. Na wstępie dziękuję za wszystko, co dobre. Przyjmuję i oddaję po trzykroć. Lajki, pozytywne komentarze, subskrypcje. To, że chcecie właśnie uczestniczyć w ten sposób, że dajecie propozycje, jakie, jakie byście chcieli pytanie, jaki byście chcieli film, to też jest dla mnie bardzo, bardzo ważne i zachęca mnie do pracy. Na dole w opisie filmu jest mój adres mailowy, jest też informacja, jak zadawać pytania do moich kart, także jeżeli jesteście zainteresowani, to bardzo serdecznie zapraszam. Ok, na pewno zdążyliście już mniej więcej zapoznać się z tym, co tutaj mamy. Mamy trzy grupy kart. Pierwsza grupa kart z kamieniem kwarc różowy, druga grupa kart z kamieniem cytryn i trzecia grupa kart z kamieniem tygryś, ym, tygrysie oko, tak, tygrysie oko. Także zdecydujcie, który kamień Wam jest bliższy. Jedynka, dwójka, trójka. Kwarc różowy, cytryn, tygrysie oko. Czy on żałuje rozstania? Tak brzmi pytanie. Dobrze, zajmijmy się pierwszą grupą kart. Tutaj był kamień kwarc różowy. Czy on żałuje rozstania? Co my tutaj mamy? Mamy, mało co widzę, to jest słońce, słuchajcie. To jest słońce, rycerz mieczy i as kielichów. Mam wrażenie, że on wszedł zupełnie już w coś, w coś nowego i to bardzo szybko.
Ktoś wszedł do jego serca już w bardzo szybki, bardzo szybki sposób, tak? Być może on się czymś zachłysnął, tak? Kimś zauroczył. I tak, no może, przepraszam za wyrażenie, bez opamiętania wszedł w coś nowego, bo on już jest w asie kielichów. On już jest na nowym etapie emocjonalnym. Czy on żałuje rozstania? Myślę, że on nie ma czasu tego analizować, tak? Bo w jego głowie też przyświeca słońce, tak? Czyli on widzi nowe życie, tak? Nowe, nowy potencjał. Ja tutaj też mam wrażenie, że ktoś bardzo szybko, tak, wkroczył w, je, w jego emocje, w jego życie i to spowodowało, że on zupełnie inaczej zaczął emocjonalnie podchodzić do kogoś. I teraz nawet nie jest w stanie y, żałować czegokolwiek, bo on po prostu na to jakby nie ma czasu. On się zajmuje nowym emocjonalnym podejściem y, no, do siebie, tak? Do swojego, <clears throat> do swojego życia. <clears throat> I teraz tak. On, te wydarzenia, które miały miejsce, spowodowały, że on y, tak jakby wychodzi teraz do, przynajmniej tak myśli, że wreszcie do jego życia zawitało światło, zawitało słońce. Widzą odbicie siebie w tym słońcu. Ale pytanie brzmi, czy on żałuje tego rozstania? Moi drodzy, na ten moment yy, może to się zmieni, jak troszeczkę ochłoną te emocje, tak? W jego sercu przede wszystkim i w jego działaniu, to nowe, to być może on przemyśli pewne sprawy. Na dzień dzisiejszy ja nie widzę tego, żeby on żałował. Ja myślę, że jest całkowicie zajęty innymi sprawami emocjonalnymi, które wkroczyły w jego życie, w jego serce bardzo szybko. I on się otwiera na to słońce, na coś nowego, tak? Wychodzi. Wychodzi na coś nowego.
Także ja tutaj nie widzę, żeby na dzień dzisiejszy żałował tego rozstania. Grupa kart numer dwa, cytryn. I tutaj mamy szóstkę denarów. Ja zaraz zobaczę w książeczce, bo tutaj jest troszeczkę ta, ta talia taka hmm, ciekawa. Następnie mamy króla buław i ósemkę kielichów. Ja sobie zajrzę odnośnie tej szóstki monet, bo ona jest tutaj nie do końca taka jak w tradycyjnych kartach, a to jest bardzo ważne, przynajmniej dla mnie. Szóstka. Cierpliwość, czekanie prowadzi do dobrych momentów wieczności, lecz w samotności nie ma wieczności. Moi drodzy, on się może czuć samotny w tym momencie. Ja widzę, że zakorzenienie bardzo mocne, takie trzymanie się kurczowe, tak? Już coś odeszło, coś odchodzi, a on się jeszcze trzyma, przynajmniej tak myśli. W emocjach, słuchajcie, jest to, co było. Teraz mi powiedzcie, czy to jest królowa, ale w każdym razie ktoś, kogo zna. Być może to jesteście jeszcze wy. Ale słuchajcie, on jest w odchodzeniu. Mimo wszystko. W tym momencie. Czy on żałuje? On się może kurczowo jeszcze myślowo trzymać was. Ciężko mu jest odejść. Ciężko, ale tak jakby wie, że musi to zrobić. W sercu jest ktoś, w emocjach jest ktoś, kogo zna. Niewykluczone, że to jesteście wy.
Ja nie widzę tutaj żałowania tego wszystkiego, tylko ja widzę mocne, kurczowe takie trzymanie się, tak jak powiedziałam, jeszcze tego starego, bo jeszcze w sercu nie jest to za bardzo, jeszcze jest takie stare już, tak jak powiedziałam, zakorzenione uczucie. Tak? Namiętne bardzo mocno. I z tego jest ciężko wyjść. Nie widzę tutaj, ja tu widzę raczej samotność i jeszcze tkwienie w tym, co, co jest, ale odchodzeniu, tak? Powolnym. Y, czy on żałuje rozstania? On wie, że musi odejść. Tak. W sercu jeszcze się tli to wszystko. Widzę tutaj samotność i jeszcze kurczowe trzymanie się i ciężkość w odejściu. Czy on żałuje? On wie, że musi, tak jak powiedziałam, odejść. Także tutaj tak nie ma też jednoznacznie, że odszedłem i żałuję tego rozstania. Mam wrażenie, że on jeszcze nie odszedł całkowicie, także trudno jest powiedzieć, czy on żałuje, czy nie. On jeszcze jest. On jeszcze tkwi w tej energii, w waszej energii. Ale powolutku odchodzi. Energia jeszcze jest w was. I widzę samotność. Takie kurczowe trzymanie się tego, co było. Dobrze. I grupa kart numer trzy. Tygrysie oko, czy on żałuje rozstania? Tutaj mamy, moi drodzy, piątkę denarów, czyli, no zaraz, nie będę jeszcze, Szu-, y, rycerza monet i pazia, pazia, pazia buław. Czuję pustkę, tak? Czuję mm, tak zwaną biedę. Trudno mu jest egzystować bez was. Powoli, y, to nie jest tak szybko, że jego serce, y, tak jak było w grupie kart numer jeden, że on tam, że szybko się zaangażował w coś nowego. Myślę, że on będzie musiał bardzo powoli pracować nad tym, żeby emocjonalnie uwolnić się od waszej, waszej osoby. Ja tutaj widzę, że on czuje pustkę po was, tak?
Ten koń ma tutaj tą głowę taką w dół skierowaną. Jest tutaj żal, jest tutaj przykrość, jest tutaj taka powolność. W głowie na pewno. Brakuje mu tego, co było tu, w tym, w tym zamku. Nie widać oczywiście, ale tu jest zamek. Musicie mi uwierzyć na słowo. Ok? Byliście dla nich bardzo wartościową osobą. I myślę, że, że widzę tutaj brak, tak? Brak waszej osoby, takie poczucie, no, że czegoś nie mam, tak? Że, um, że jest mi smutno naj, najnormalniej w świecie, tak? Widzę tutaj, że jeżeli bym miała odpowiedzieć tutaj jednoznacznie na to pytanie, czy on żałuje tego rozstania, to myślę, że żałuje. Że marzy jeszcze, tak? Że czuje brak. I powoli będzie, że tak powiem, dochodził do siebie emocjonalnie. Także myślę, że tak, że tutaj jak najbardziej jest jakiś niedosyt, jest brak. Tak, czyli ja już tutaj tą kartę, tą talię kart pierwszy raz użyłam. Jest bardzo ciekawa, bo niektóre zachęcam oczywiście do filmu, który już jest albo dopiero będzie, bo nie wiem jak, w jakiej kolejności te filmy prześlę, ale jeżeli nie widzieliście jeszcze recenzji, to zachęcam do obejrzenia tych kart, bo niektóre z nich są bardzo kontrowers- kontrowersyjne, tak? Ale bardzo ciekawa karta, talia, myślę, że będę jej często używać. Także dziękuję bardzo i do, do zobaczenia.